Siema. No to co? Jeszcze trochę i zaczynamy nowy sezon z Lewisem Hamiltonem po raz pierwszy ubranym w czerwień z logo Ferrari. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że Ferrari ma wszystko, co potrzebne do osiągnięcia sukcesu w tym sezonie. Walczyli o mistrza w dwudziestym czwartym, mają bardzo utalentowanego kierowcę w postaci Charlesa Leclerca oraz siedmiokrotnego mistrza świata. Co może pójść nie tak? No weźcie, przecież to Ferrari. Wszystko może pójść nie tak. W tym filmie spojrzymy sobie na auto nazywane jednym z najgorszych w historii zespołu. Oto Ferrari F czternaście T. A może jakby określił to Niki Lauda, gówno. Ale czy na pewno? Gdybyśmy rozłożyli sobie Ferrari w dwa tysiące czternastym na części pierwsze, w sensie zespół, nie samochód, to mamy tutaj naprawdę mocną drużynę, która powinna stworzyć potwora nie do pokonania. Za kierownicą dwóch mistrzów świata, Fernando Alonso oraz Kimi Raikkonen. W fabryce między innymi James Allison, który do roku dwa tysiące czternastego pracował już przy siedmiu bolidach, które zdobyły tytuły konstruktorów, oraz Nicolas Tombazis, będący aktualnie dyrektorem F I A do spraw bolidów jednomiejscowych. Do tego bardzo duży, jak przystało na Ferrari, budżet, olbrzymie doświadczenie i jeszcze pewnie wiele innych rzeczy, które zespół z czarnym koniem ma, a inni nie. No tym razem musi się udać, nie ma innej opcji. Tytuły jadą do Włoch. W całym tym równaniu zapomnieliśmy jednak dopisać jeden mały szczegół, nazywany przez niektórych pierwiastkiem Ferrari, który powoduje, że z roku na rok Ferrari jest w stanie wyrwać porażkę z paszczy zwycięstwa. Sezon dwa tysiące czternasty przyniósł nam bardzo dużą zmianę w regulacjach technicznych, z którą niestety musimy się borykać do dzisiaj i nic nie wskazuje na to, żeby się to w najbliższej przyszłości miało zmienić. Zamiast potężnie brzmiących V osiem do bolidów postanowiono wsadzić uturbione odkurzacze, a Ferrari w swoim pomyślunku stworzyło nawet przednie skrzydło przypominające ssawkę. Osobiście to mi się ten bolid bardzo podoba, ale muszę się trzymać scenariusza i cisnąć po Ferrari za każdym razem, jak się nadarzy okazja. Ferrari, mając tak doświadczonych kierowców w swoim zespole, usiadło z nimi do stołu i powiedziało tak: Panie Fernando, pan lubisz auta podsterowne, a pan, panie Kimi, lubisz auta nadsterowne. Stworzyliśmy więc bolid, który jest podsterowny i nadsterowny jednocześnie. Miłej zabawy i forza Ferrari. Brzmi to jak nieśmieszny żart, ale włoski zespół naprawdę stworzył coś tak niestabilnego i niezbalansowanego, że nawet dwóch mistrzów świata miało problem, żeby sobie z tym poradzić. No a co z tym turbo na odkurzaczu, o którym wspominałem wcześniej? Enzo Ferrari miał przecież powiedzieć, że aerodynamika jest dla tych, którzy nie potrafią budować silników.
Ta, no to jakby to wam powiedzieć. Turbohybrydowa V sześć wymagana od roku dwa tysiące czternastego nie wyszła Ferrari najlepiej. Zaczynając od umiejscowienia silnika w bolidzie, przez najmniejsze w stawce turbo generujące zbyt mało mocy, kończąc na problemach z systemem hybrydowym. Jak widać, cały pakiet przygotowany przez zespół z Maranello miał swoje problemy wynikające z przejścia na nowe regulacje, a także ze złych decyzji podjętych na etapie projektowym. A co do tego cytatu Enzo. Wiecie, kto się do niego zastosował? Mercedes, który stworzył tak potężny silnik, że podobno musieli go ograniczać, aby F I A nie zaczęła mu się przyglądać. Kiedyś do tego wrócimy i to sprawdzimy. Czy można określić F czternaście T jako najgorszy bolid Ferrari? O dziwo, nie. Scuderia skończyła sezon na czwartej pozycji, zdobywając dwieście szesnaście punktów. Jest to co prawda o sto cztery punkty mniej niż Williams, ale olbrzymie doświadczenie i ciężka praca obu kierowców, zwłaszcza Fernando, który zakończył sezon na szóstej pozycji i zdobył dwa podia, pozwoliło uratować cokolwiek z tamtego roku. Na zakończenie, widzieliście na pewno klip z Abu Dhabi, na którym Fernando walczy z samochodem i od którego wzięło się określenie, że F czternaście T jest podsterowne i nadsterowne jednocześnie. Alonso miał prowadzić tak celowo, bo był to jego ostatni wyścig w Ferrari. Sesja, w której to robił, miała miejsce w dzień, a wyścig odbywa się w nocy, więc dane zebrane podczas tego przejazdu nie mają aż takiego znaczenia. To by było na tyle. Jeżeli Wam się podobało, to możecie dać lajka, suba oraz kliknąć dzwona, żeby nie przegapić następnych naszych filmów. Wchodźcie też na naszego Discorda, do którego linka macie w opisie. A jeżeli mało Wam naszych materiałów, to kliknijcie w któryś z tych, które powinny się teraz wyświetlać na ekranie. Nara.